Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o słynny wyrok w słynnej sprawie dotyczącej muzyki, to chciałbym dokonać następującej prezentacji. Najpierw zagram tak, jak to sobie wyobraża Wysoki Sąd, a potem zagram tak, jak to gra artysta. Proszę bardzo, Wysoki Sąd zagrałby w ten sposób. Natomiast artysta mógłby zagrać na przykład tak. Jeżeli pierwszy i drugi sposób to jest to samo, to ja bardzo zapraszam Wysoki Sąd do szkoły muzycznej w celu uzupełnienia edukacji.